Młodzi mają głos. Przekonali się o tym uczniowie Szkoły Podstawowej imienia Króla Zygmunta Augusta w Wasilkowie, którzy wzięli udział w projekcie Szkolny Budżet Obywatelski w gminie Wasilków. Uczniowie w głosowaniu zdecydowali o tym, co ich zdaniem jest najbardziej potrzebne. Szafki na plecaki i trzy dystrybutory wody.
Zaczęło się od tego, że dużo osób miało problemy z tym, żeby nalać sobie wodę i zejść z samej góry na sam dół w pięć minut. Więc uznałyśmy, że dobrym pomysłem na budżet obywatelski będzie zrobienie właśnie takiego projektu, jakim są dystrybutory.
Dlaczego to takie ważne, żeby ta woda była cały czas dostępna?
No bo jednak trzeba pić dużo wody w ciągu dnia, no jak zabraknie, no to nie ma się skąd po prostu jej wziąć, a teraz już ma się.
Cierpliwości na pewno do stworzenia plakatów, ogłaszania tego, promowania po różnych klasach.
Cieszycie się, że wygrałyście?
Bardzo. Nie spodziewałyśmy się tego, ale tak.
Jesteśmy jednymi z pionierów w skali województwa, bo jako jedyni mamy ujednolicone zasady dla wszystkich szkół. Wszystkie szkoły biorą udział w tym budżecie obywatelskim. Zainteresowanie jest olbrzymie, dwadzieścia dwa projekty zostały zgłoszone i oddano ponad tysiąc dwieście głosów, czyli można mówić o frekwencji na poziomie osiemdziesięciu siedmiu procent. Także zaangażowanie wśród młodych ludzi jest olbrzymie w szkolny budżet obywatelski. Jest to nauka demokracji, samorządności, nauka tego, że można mieć wpływ na ważne sprawy dla siebie, no i też zarządzania. Na razie może te kwoty nie wydają się duże, tak z perspektywy nas dorosłych, tak, bo na duży projekt można przeznaczyć trzy tysiące złotych, na mniejszy tysiąc. Niemniej każda kwota powoduje, że trzeba się nad nią zastanowić, dobrze zaplanować i wziąć potem odpowiedzialność za ten projekt. Także myślę, że to jest naprawdę bardzo cenna lekcja obywatelska.
Takie projekty uczą przedsiębiorczości, samorządności, e, robienia planów, osiągania celów, więc to są takie umiejętności, których uczniowie nie nauczą się podczas realizacji podstaw programowych, więc to jest taka wartość dodana. Szkoła nie zawsze wie, czego dzieci potrzebują i to jest ten moment, kiedy dzieci mogą zdecydować i złożyć taki projekt, który jest zgodny z ich potrzebami, a my na przykład dorośli byśmy tego nie uważali, że to jest dla nich potrzebne.
Wygrał jeden projekt duży, to były dystrybutory. Dzięki temu projektowi uczniowie będą mogli korzystać z dystrybutorów, które się znajdują na każdym piętrze na naszej szkole, oraz projekt mały, czyli szafki na plecaki.
Nasz pomysł wziął się stąd, że wiele osób, jak w mojej klasie, jak i w szkole, zmarnuje czas na przerwie obiadowej, aby zanieść plecak pod odpowiednią salę, ponieważ no, nie można zostawić pod stołówką. No i stwierdziłyśmy, że Warto by było zrobić takie właśnie miejsce, w którym można by było zostawiać te plecaki, nie marnując czasu. Uczyłam się przy tym takiego no, panowania nad pieniędzmi, takimi większymi i to właśnie nam pomogło. I no i na, na koniec to tak naprawdę tylko było już zamówienie, no i otwarcie. Jestem bardzo szczęśliwa, ponieważ to już drugi rok z rzędu, w którym udało nam się jakiś projekt otworzyć nasz.
Dzisiaj wręczamy nagrody wszystkim, którzy przyczynili się do zorganizowania szkolnego budżetu obywatelskiego w naszej największej szkole, Szkole Podstawowej imienia Króla Zygmunta Augusta w Wasilkowie. Z naszego punktu widzenia jest to bardzo ważne przedsięwzięcie, ponieważ mimo tego, że projekty miały dość niewielką wartość, jeśli chodzi tutaj o, o kwoty na to przeznaczane, ma to niezwykle ważny wymiar z uwagi na to, że przez właśnie szkolny budżet obywatelski uczymy naszą młodzież już od najmłodszych szkolnych lat partycypacji, uczestniczenia w życiu społecznym i przez zaangażowanie, które się tutaj wytwarza podczas zabiegania o głosy na poszczególne projekty, młodzież przez to dba o wspólną przestrzeń i mamy nadzieję, że dzięki temu, że nauczą się tego już tutaj w szkole, również podejmując decyzje dużo bardziej ważkie jako dorośli obywatele, będą mogli z tych doświadczeń korzystać. No i co ważne, jeżeli jakiś projekt jest wystarany, jeżeli się o niego zabiega, wówczas też czujemy z nim pewną więź. Bardziej dbamy o to, co jest w naszej przestrzeni publicznej, która należy do nas wszystkich. W ten sposób uczymy postaw obywatelskich i to jest największa siła i moc budżetu obywatelskiego.
Dzieci mogą nauczyć się przedsiębiorczości i takiej em, samorządności. Dzięki temu e, dzieci uczą się właśnie, jak zagłosować, jak e, dobrowolnie, jakby, jak oddać swój głos e, e, i uczestniczyć w takim procesie demokracji. W tym roku wpłynęło osiem wniosków. E, Były to różne właśnie projekty. Kącik do słuchania, kącik rysowania. Mm, Był też y, taki projekt y, dotyczący rozszerzenia cichego kącika o hamaki e, i o właśnie taki zestaw też muzyczny, bardzo fajny, bardzo fajny pomysł, ale niestety może w kolejnym roku się uda. Głosowały dzieci, przede wszystkim nauczyciele nie mogli głosować. Głównym inicjatorem, głównym i koordynatorem są uczniowie i to oni wszystko organizują. Ja tylko nadzoruję proces e, właśnie realizacji tego przedsięwzięcia.